Witam Was, moi kochani. Dzisiaj odpowiemy sobie na najczęściej zadawane pytania dotyczące Founders Campa. Zaczynamy! Pierwsze pytanie. Kim są ci mentorzy? Na pewno kiedy wszedłeś na stronę Founders Campa, przeczytałeś, że na każdym takim wyjeździe są jacyś mentorzy. Są to osoby z wieloletnim dorobkiem, doświadczeniem i przeważnie są to znane osoby w branżach. Mentorzy na Founders Campie są tak dobierani, żeby byli o minimum jeden krok od uczestników. To znaczy mieli potworne doświadczenie w tym, co robią, w zarządzaniu firmą, w prowadzeniu firmy, w sukcesie firmy. I dlatego właśnie nasze wyjazdy skupiają osoby, które są już na jakimś etapie rozwoju swojej firmy. Founders Camp skupiają osoby, które mają minimum parę milionów obrotów w swojej firmie. Dlatego, że jest to zupełnie inny level, jeśli chodzi o zarządzanie taką firmą i jej problemy. Jeśli jesteś przedsiębiorcą, który boi się o to, że przyjedzie na Founders Campa i spotka tam przysłowiowych nowicjuszy, to zapewniam Cię, że nie masz się o co martwić. Pamiętajcie, że my nie bierzemy osób z ulicy, zaś mentorzy, którzy prowadzą wykłady, są to osoby z wieloletnim sukcesem i często ogromnym obrotem firmy. Mówimy tutaj o kwotach rzędu powyżej stu milionów. Kolejnym pytaniem, jakie się nasuwa, to czy ja w ogóle odnajdę się w takim środowisku? Czy jest to możliwe, że pojadą osoby, które będą miały podobny mindset, które będą miały podobną firmę, które będą miały podobne założenia w firmie, dzięki którym mogę się po prostu dogadać. Teraz, żeby rozwiać troszeczkę wątpliwości dotyczące idei naszego Founders Campu, muszę przedstawić Ci pewną wizję. Na Founders Campie chcemy osiągnąć tak zwaną burzę mózgów dotyczącą holistycznie całego biznesu, jego zarządzania, jego strategii i psychiki foundera. Dodatkowo Founders Camp jest dla osób, które chcą czegoś więcej od siebie i od swojej firmy. Chcą osiągnąć sukces, są ambitni i patrzą bardzo szeroko na horyzonty i na możliwości. Dlatego tak ważne dla nas jest, aby skupisko przedsiębiorców zawierało różny przekrój branż, po to, aby uruchomić w nas myślenie lateralne. Co to jest myślenie lateralne? Jest to spojrzenie na problem z innej perspektywy, nie ograniczającej się do danego schematu. Często myślenie lateralne można właśnie obserwować u przedsiębiorców, którzy potrafią połączyć klocki z różnych dziedzin, z różnych branż i wymyśleć koło na nowo. Ważne dla nas jest, żeby nie zamykać się w bańkach, które powodowałyby stagnację na polu dyskusyjnym naszego kampa.
Dlatego bardzo skupiamy uwagę na to, żeby branże były różnorodne i do tego dążymy. Dlatego na naszym ostatnim kampie na przykład była Basia od finansów czy Radek od transportu, osoba prowadząca kancelarię prawniczą, a także osoby, które zajmują się psychologią, bezpieczeństwem czy marketingiem. My wiemy, bo już to obserwowaliśmy, że bardzo często osoby z innych dziedzin, innych branż nagle doradzały i były w stanie doradzić osobom z innej branży: ej stary, ja na przykład miałem podobny problem u siebie i miałem na to rozwiązanie, ponieważ w tym siedzę. Chcę Ci o tym opowiedzieć, opowiedzieć Ci o problemie, który dla nas jest chlebem powszednim, ale widzę, że u Ciebie ten problem się cały czas powtarza, więc daję Ci teraz rozwiązanie. Mentor tak samo może zauważyć pewne predyspozycje i doradzić: ej słuchaj, Ty masz problem z tym i z tym, a tutaj właśnie siedzi osoba, która zajmuje się bardzo podobną branżą. Może omówicie to wspólnie razem i coś na pewno z tego fajnego wyjdzie. Trzecie pytanie, które często się pojawia, to za co ja płacę? Chodzi tutaj o stosunek jakości do ceny. I o ile nie mamy wątpliwości co do jakości naszych mentorów, bo zawsze są to high top level osoby, które osiągnęły już naprawdę bardzo dużo i my wiemy, że część tej kwoty, którą wypłacicie, ona musi być poświęcona na marketing, dzięki któremu taka osoba zechce w ogóle przyjechać na taki Founders Camp, podzielić się z Wami tymi wszystkimi informacjami. Często są to osoby, które za konsultacje biorą trzy razy więcej niż Ty zapłacisz, więc ten aspekt nie mamy wątpliwości, że na pewno się opłaca. Zaś jeśli chodzi o zakwaterowanie, to na Founders Campie standardem są czterogwiazdkowe hotele. I czwarte najczęściej zadawane pytanie, które się przejawia, to liczba uczestników, które ściśle wiąże się z tym, jaki będzie poziom networkingu i jaki będzie, powiedzmy, poziom rozrywki w wolnym czasie. My uderzamy raczej w grupy mniejsze, czyli około trzydziestoosobowe do pięćdziesięciu osób, po to, aby nie czuć takiego efektu przytłoczenia. Ja wiem, że część z Was to osoby ekstrawertyczne, ale trzeba pamiętać, że większość z nas jest raczej poziomu umiarkowanego i grupa od trzydziestu do pięćdziesięciu osób jest to rozsądna grupa, dzięki którym każdy z nas może się zapoznać, każdy z nas może wymienić kilka wartościowych zdań, ponieważ większa grupa powoduje spłycenie tych relacji, a my chcemy, żebyście Wy nawiązali głębsze relacje, żeby te relacje biznesowe i relacje nawet prywatne, były wartościowe. Dlatego skupiamy się na tym, żeby były to osoby przede wszystkim z odpowiednim doświadczeniem i pułapem, jeżeli chodzi o biznes, i odpowiednie grono osób, które nie będzie za duże i nie będzie za małe, tak żeby każdy z Was był zadowolony. I na koniec takie bonusowe pytanie, które przejawia się nie aż tak często, natomiast czasem poddawane jest troszeczkę marzeniom. Czy Founders Campy kiedyś wyjdą poza Europę? I tak na pewno naszym długoletnim, długodystansowym planem jest, aby Founders Camp odbył się na przykład w Stanach Zjednoczonych czy w jakiejś części Azji, ponieważ no jest to na pewno bardzo ciekawe spojrzenie. Każdy Founders Camp to jest połączenie wyjazdu do jakiejś stolicy i wyjazdu z przedsiębiorcami. I wtedy my możemy wspólnie doświadczać czegoś nowego. Natomiast my też zapewniamy przeważnie w jakiś jeden dzień wolny przewodnika, który opowiada nam o mieście, pokazuje nam jakieś ciekawe miejsca. Dzięki temu to spojrzenie biznesowe też może się otwierać i też może być bardzo ciekawe, kiedy wspólnie z kimś, kto myśli podobnie do Ciebie, doświadczacie tego typu zwiedzania. Bo jak wiecie, no zawsze wyjazdy inspirują i jak to się mówi, podróże kształcą, ale tylko tych mądrych. Dlatego życzę Wam, abyście zrealizowali swoje cele na Founders Campie i żebyście się dobrze bawili. Ok, to by było na tyle. Jeśli macie więcej pytań, to zapraszam do komentarzy i pod filmem zostawiamy ankietę, którą możecie wypełnić. Tymczasem do zobaczenia na Founders Campie.